Nissan Ariya, pierwszy samochód elektryczny na naszym kanale. Niezmiernie się cieszę, bo opowiadania będzie naprawdę o tym samochodzie dużo. Jest tylko jeden kłopot. Dzisiaj nie ma na to auto ceny, a to oznacza, że jeśli pójdziecie do dealera, to nie będziecie go mogli kupić. No, może za chwilę, jak pojawi się cennik.
Subskrybuj kanał OTOMOTO TV, aby nie przegapić kolejnych filmów. Kliknij czerwony przycisk i włącz wszystkie powiadomienia. Odwiedź także nasz blog, gdzie znajdziesz testy, porady i aktualności motoryzacyjne. motopedia.otomoto.pl.
To niesamowite, jak człowiek żyje jakimiś rzeczami, które ma w głowie, ubzdurane rzeczy, które gdzieś tam zobaczył. Ja byłem przekonany, że Ariya to jest naprawdę olbrzymi samochód. Wystarczyło, że spojrzałem w dane techniczne i okazuje się, że to wcale taki duży samochód nie jest, a jak wsiadłem do środka, to w ogóle się przekonałem, że w zasadzie to jest, no nie chcę powiedzieć, że to jest auto kompaktowe, ale generalnie to nie jest duży samochód. I teraz uwaga! 4 metry 60 cm, 2 metry 77 cm rozstawu osi. I jeszcze jedna rzecz, i niektórzy powiedzą, że jestem zboczony na tym punkcie, ale płyta podłogowa CMF-EV. Nissan Ariya, jakkolwiek wielki by nie był, został zbudowany na tej samej płycie podłogowej, co zdecydowanie mniejszy samochód, Renault Megane E-Tech, również elektryczny, ale zdecydowanie mniejszy, bo samochód kompaktowy. No ale jaki to ma wpływ na ilość miejsca w środku, o tym przekonamy się za chwilę. Jaki to ma wpływ na pojemność bagażnika, już od razu Wam mówię. Nissan Ariya ma naprawdę nieduży bagażnik, bo to jest 468 litrów albo nawet 415 litrów przy większej baterii, ale nasz zestaw testowy walizek wszedł, zmieścił się bez problemu, chociaż widzicie, że ta duża walizka jest tutaj nietypowo umieszczona. Dlaczego? Już Wam od razu odpowiadam, bo zobaczcie, tutaj jest podwójna podłoga i z jednej strony to jest fajne rozwiązanie, z drugiej strony ten porządek w bagażniku nie jest taki, na jaki byśmy mogli liczyć. Mamy podwójną podłogę, jeżeli zrobimy sobie to w ten sposób, to ten bagażnik jest dość płytki. No ale tutaj możemy te dwie płyty wyjąć i mamy przez to miejsce na przykład na kable, no i na jakieś drobiazgi. Tutaj po bokach jeszcze też jest miejsce, takie delikatne schowki. A ile miejsca jest w środku? Wsiadam na tył. Może i bagażnik nieduży, ale miejsca tutaj. Ale chwila, chwila. <laughs> Zanim opowiem Wam o miejscu, to niesamowity jest dywanik w tym samochodzie. Powiem Wam szczerze, że może to nie jest owcza wełna i dywanik rodem z Rolls-Royce'a, ale jest niemal tak samo mięsisty i tak samo długowłosy. Uwierzcie mi, to robi naprawdę niesamowite wrażenie. Nie wiem, na pewno niektórzy sobie pomyślą, co ja tutaj gadam, ale Jest niesamowite. A jeśli chodzi o miejsce, jestem zaskoczony, bo faktycznie ten samochód nie jest jakiś olbrzymi. Bagażnik może nie jest największy w klasie, ale miejsca mam tutaj dość dużo, jest mi wygodnie, siedzisko jest dość szerokie. To jest wersja z panoramicznym dachem, szklanym, dużym panoramicznym dachem, więc on zawsze zdejmuje kilka centymetrów, ale jak nawet się wyprostuję, jakoś przytulę tutaj do tego fotela, to jest mi naprawdę wygodnie. No i oczywiście wszędzie jest mięciutko. Bardzo fajne jest to rozwiązanie, są dwa porty USB, ten stary i ten nowy, czyli port B, C, A, no nie wiem, sami wiecie jaki tam. Ten stary i ten nowy. No. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to chyba ilość miejsca na stopy pod fotelem. Jest tego miejsca niedużo, więc no nie mogę wcisnąć tam stóp, więc muszę siedzieć tak trochę z nogami podkurczonymi. Ciekawe, czy tak samo wygodnie jest z przodu. Wygodniej! Powiem krótko, robi wrażenie. No a tak na serio, miejsca tutaj jest naprawdę bardzo dużo, a to jest samochód nieduży. Podkreślam to już wielokrotnie, ale będę pewnie jeszcze to podkreślał. Zobaczcie, nie ma absolutnie żadnego tunelu środkowego. Jest bardzo duży schowek, nie wiem nawet jak to nazwać, czy to jest schowek, czy to jest jakiś podłokietnik. I teraz zobaczcie to. Niezłe, co? Jak komuś za daleko, można to cofnąć w sposób elektryczny, jak komuś za daleko, można to przybliżyć. Jedyny minus, nie można tego na przykład w żaden sposób podnieść. Co robimy w Poznaniu z przyciskami? Po pierwsze, to tutaj nie ma przycisków zwanych w Poznaniu guzikami, a w Poznaniu guziki po prostu naduszamy. Proszę bardzo. Kolejny gadżet, którego w żadnym innym samochodzie nie znajdziecie, to jest taki elektryczny schowek. To nie jest mały schowek na przykład na telefon, jakiś taki płytki na dokumenty. To jest olbrzymi schowek na przykład na kubek. Zobaczcie. Pyk i pyk. Niby fajny ten schowek otwierany, ale za każdym razem muszę go otwierać w sposób elektryczny, czyli tylko tutaj przyciskając. Jak zatrzymam, no to on zostaje w tym położeniu. Czasami łapię się na tym, że aż prosi się, żeby ten schowek otworzyć ręcznie. Ręcznie otwierać można ten schowek, ten jest zdecydowanie mniejszy, chociaż głęboki. A gdzie wtedy schować telefon? W zupełnie innym miejscu. Miejsce na telefon jest przewidziane tutaj, tak się go wsuwa, i to jest ładowarka indukcyjna. No niby fajne rozwiązanie, ale bardzo często można o tym telefonie zapomnieć. Po prostu zapomnieć. Jeszcze jedna ważna rzecz, bo we wnętrzu Ariyi jest naprawdę nowocześnie. Chociaż to jest samochód, który na rynku pojawił się w 2020 roku. No tak się jakoś złożyło, że do nas dopiero przyjechał w tym roku. Pierwsze 250 sztuk już właśnie trafia do klientów, ale gdybyście chcieli kupić takie auto, a to o tym powiem Wam później. Zobaczcie, jaki ładny tutaj jest dekor. To jest no niby drewno, imitacja drewna. Te przyciski, one są tutaj zasłonięte tym dekorem, więc generalnie po prostu to jest taki jakby przycisk haptyczny, ale muszę to trochę siły w to wsadzić. Są dwa takie naprawdę tradycyjne przyciski.
Światła awaryjne i wyszukiwanie stacji, pokrętło ciszej, głośniej. No i fajny jest ten dynks tutaj. To jest dźwignia zmiany biegów. Taka sama jest w X-Trailu nowym. Do przodu jest do tyłu, do tyłu jest do przodu, żeby było łatwiej. Koniec. A teraz kilka słów o ekranach. Nissan Intelligent Mobility. Do przodu, martwy punkt. Proszę, zapraszamy. Kompozycja deski rozdzielczej w nowoczesnych samochodach generalnie jest bardzo podobna. Bardzo modne są te ekrany wydłużone, czyli połączenie centralnego z tym przed oczyma kierowcy. Tylko zobaczcie, pamiętacie, jak to wyglądało w Oplu Astra? To były tak naprawdę dwa ekrany wsadzone między takie piano black. Tutaj jest wszystko gładkie i sprawia wrażenie, że to jest jeden olbrzymi ekran dotykowy. No jakoś do tego bardzo nowoczesnego wnętrza Arii nie pasuje mi tylko, no tak naprawdę to, jak wygląda cały ten infotainment. Zobaczcie, to trochę tak wygląda, jakby lata świetności miało już dawno za sobą. Na złość teraz nie potrafię tego włączyć, tego widoku takich ikonek. Gdzie to było? No może tu. Ale to nie taki widok. O, no zobaczcie, jak to wygląda. Jak 20 lat temu. Jak na przykład chciałbym sobie ustawić różne rzeczy, to mam po prostu zwyczajne komunikaty, zwyczajny tekst. Już nie mówię o nawigacji. Zgroza. Jest w Arii kilka takich gadżetów, które wyciągnięte są żywcem z firm tuningowych, azjatyckich firm tuningowych. No niby lusterko wsteczne, niby zwykła rzecz, ale gdyby na przykład doszło do sytuacji, że bagażnik zapakuje po sufit, mogę zrobić pyk i w lusterku widzę to, co dzieje się za samochodem, ale to jest widok z kamery. Pik, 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 pik. No i te dywaniki. Mistrzostwo świata. Można je nawet zabrać do domu. Mogę się tu położyć? Chwilę się zastanawialiśmy, czy coś jeszcze powiedzieć o wyglądzie Arii. No ja mam tylko taką myśl, że jak wygląda Ariya? Tak wygląda Ariya.
Czy ja Wam w ogóle wspominałem, że Nissan Ariya to jest czysto elektryczny samochód? No właśnie, jeśli nie, to to jest czysto elektryczny samochód i można ten samochód kupić sobie w dwóch wersjach pojemności baterii i w trzech wersjach mocowych. Najmniejsza, mam tutaj ściągę, to jest 214 koni, nieco mocniejsza to jest 238 koni. I właśnie taką moc mamy w tym samochodzie. I najmocniejszy to jest silnik elektryczny, a tak naprawdę dwa silniki elektryczne, bo wtedy mamy auto w wersji z napędem na 4 koła o mocy łącznej 301 koni mechanicznych. A silnik elektryczny i cały napęd wygląda tak. No i patyk. Zwykły patyk. Nie amortyzator. Trochę lipa. Dua lipa. To już taka była moja inwencja. Tyle rzeczy tu się dzieje, że nawet nie wiem, od czego zacząć, bo skoro mamy do czynienia z pierwszym na kanale samochodem elektrycznym, no to chyba wypadałoby trochę w ogóle o tych samochodach elektrycznych opowiedzieć. Absolutnie cicha jazda to jest to, co w samochodzie elektrycznym jest najistotniejsze i przyspieszenie, czyli moment obrotowy dostępny praktycznie od zera. Tutaj w tym przypadku mam 238 koni mechanicznych pod butem. No i może nie jest to jakieś piorunujące przyspieszenie, bo patrząc w dane techniczne, do setki ten samochód rozpędza się w 7,6 sekundy. I uwaga, to jest o 1/10 wolniej niż wolniejsza wersja Ariyi, czyli 214-konna. Dlaczego? No bo akumulatory są większe, czyli cięższe, czyli ten czas przyspieszania jest ciut, ciut gorszy. Zdecydowanie najlepiej przyspiesza wersja e-Force, to jest wersja, która ma 301 koni mechanicznych i tamto przyspieszenie to jest 7,5 sekundy do setki. Ale jeśli mówimy o samochodzie elektrycznym, no to mamy do czynienia z cichą jazdą. Jak cichą? Zaraz się przekonamy. Rozpędzę się tylko do 90 km na godzinę, otworzę w sposób elektryczny schowek. No właśnie, i ujawniła się kolejna rzecz, trzeba uważać na kolano, bo jak kolano tutaj zostanie, no to kolano może być zmiażdżone. Więc jadę 90 km na godzinę, włączam sonometr i uwaga, słuchajcie, uwaga, bo to jest ciekawe. 62 decybele, nawet 62,6 to nie jest rewelacyjny wynik, bo jeździliśmy już nowymi samochodami, w których było zdecydowanie ciszej, a były to samochody spalinowe. Ariya czy Nissan chwali się, że ten samochód jest naprawdę bardzo dobrze wyciszony. Może i tak, ale wyniki mówią same za siebie. Ja słyszę nawet szum opływającego powietrza.
A może nawet bardziej słyszę szum, który powodują opony. Więc czasami w przypadku samochodu elektrycznego, gdy faktycznie nie słychać hałasu silnika, to wszystkie zupełnie inne dźwięki mają kolosalne znaczenie. A jak to będzie przy 140 km na godzinę? A zajrzyjcie sobie do tabelki, tam wszystkie dane Wam pokażemy. No dobrze, ale jeśli chodzi o przyjemność z jazdy takim samochodem, to chciałbym Wam powiedzieć o kilku dosłownie rzeczach. Przede wszystkim pozycja za kierownicą. Spodziewałem się i oczekiwałbym, że tutaj będę mógł usiąść nieco niżej. Niestety nie jest to możliwe, ja już mam maksymalnie obniżony fotel. Chciałbym siedzieć nieco niżej, więc ta pozycja jest wysoka. Jednym na pewno to się spodoba, innym nie, ale zdecydowanie ważniejsza rzecz chyba, jeśli chodzi o jazdę, to jest skonfigurowanie zawieszenia tego samochodu. Jak tłumaczy Nissan, europejscy klienci wolą, aby samochód był bardziej sztywno zawieszony, żebyśmy poczuli, jak to zawieszenie pracuje. No i efekt jest taki, że nie jest to taka bujanka kanapowa, tylko generalnie czuć to zawieszenie, ono jest dość sztywne. Wszystko po to, żeby na takich właśnie ostrzejszych zakrętach tym całym nadwoziem nie bujało, żeby to całe nadwozie wysokie, w końcu mamy do czynienia z SUV-em, nie przechylało się i nie powodowało nieprzyjemnych odczuć. Masa tego samochodu to blisko 2 tony. W przypadku tego najmocniejszego Nissana, najmocniejszej wersji z dwoma silnikami to 2 tony 200 kg, więc jest to już sporo. No i w takim samochodzie tak sztywne zawieszenie na pewno będzie bardzo dobrze się sprawdzać. I kolejna rzecz, mamy trzy tryby jazdy. Drive Mode, czyli mogę sobie wybrać tryby między sportowym, standardowym i trybem Eco. Dlaczego o tym mówię? Oczywiście inaczej reaguje pedał gazu na przyspieszenie. W trybie sport samochód staje się bardziej agresywny, w trybie komfort bardziej komfortowy, ale w trybie Eco, pozwólcie, że teraz przełączę się w tryb Eco. Widzicie, trochę to trwa przez te przyciski takie, które nie są jakoś tak szczególnie ergonomiczne. W trybie Eco przy spokojnej jeździe mamy bardzo fajną funkcję. To jest funkcja żeglowania. To jest funkcja, którą najczęściej można wykorzystywać podczas takiej prostej jazdy, a najczęściej jeszcze przy takich delikatnych spadkach. Jeśli naprawdę nie przyspieszamy i trzymamy pedał gazu w stałej pozycji, to ten samochód działa, jakby odpiął wszystkie napędy i jedzie siłą własnej inercji. No jest to może i trochę skomplikowane, ale przekłada się na niższe zużycie energii. Jeśli spojrzę na komputer, to średnie zużycie energii to jest 19,6 kWh na 100 km. To jest średni wynik dla samochodów elektrycznych tej wielkości, ale w przypadku tego żeglowania na trasie można zejść nawet do 12 kWh. No właśnie, i teraz skoro o kilowatogodzinach mowa. Ile, gdzie, jak ładować taki samochód elektryczny?
No tutaj nie ma prostej odpowiedzi, bo zawsze mówię, że to zależy, gdzie ten samochód będziemy ładować. Jeśli takie auto podepniemy pod zwykłą sieć 230 V, to będziemy ładować akumulatory przez 28 godzin. Ale kto przecież ładuje ze zwykłej sieci? Nie, korzystamy z wallboxów, korzystamy z prądu trzyfazowego, więc ten czas po prostu skracamy, zwiększając moc prądu. Samochód ten przystosowany jest oczywiście także do szybkich ładowarek i powiem tylko, że maksymalnie może przyjąć prąd o mocy 130 kWh i to jest naprawdę szybkie ładowanie. Wtedy do 80% spokojnie naładujecie w niecałe pół godziny, a to jest chyba dobre rozwiązanie, szczególnie na długich dystansach, kiedy prądu nam zabraknie podczas długiej podróży. A normalnie podczas jazdy można cieszyć się spokojną i komfortową jazdą. A jeśli mamy baterie naładowane w 100%, to zasięg w przypadku tych większych akumulatorów wynosi ponad 500 km. To jest w przypadku samochodów elektrycznych naprawdę już wynik imponujący. Zupełnie inną kwestią jest, czy faktycznie tyle możemy przejechać. Latem pewnie tak, zimą nie. Ja jeżdżę, zerkam teraz na zasięg, jeździmy już tym samochodem sporo, ale przy niedużych prędkościach i nadal przy 84% prądu w akumulatorach mam zasięg 420 km, więc to jest tak naprawdę wystarczające. No tak, mówiłem, ile ten samochód może przejechać, mówiłem, jak przyspiesza, teraz czas to zweryfikować. Skoro wiemy, jaki ma zasięg elektryczny Nissan Ariya, skoro wiemy, jakie ma moce, jakie silniki, jakie napędy, no to czas zweryfikować, czy 7,6 do setki to jest wynik prawdziwy. 0, tryb sport, pełen gaz, gaz w podłogę i lecimy. Nie ma takiego kopnięcia w plecy, nie czuję tego. No już powyżej 40 to przyspieszenie jest zdecydowanie przyjemniejsze, ale wynik mówi sam za siebie. To jest 9 sekund, to jest duża rozbieżność, czyli nie 7,6, a 9. No i tak to wygląda. Lipa. I wiecie, co jest najzabawniejsze w przypadku tego samochodu? Ten samochód premierę miał tak naprawdę 2 lata temu. No, ze względów pandemicznych, ze względów na wojnę oczywiście te samochody dojechały do Polski dopiero teraz. I pierwsi klienci, którzy kupili ten samochód w ciemno, nie widząc samochodu tak naprawdę i nie dotykając go i nie siedząc w środku, zaryzykowali, kupili, wydali ponad 200 tysięcy złotych i 250 takich osób odbiera właśnie dzisiaj swoje samochody. Na pewno przez te 2 lata część z nich zdecyduje o sprzedaży tego auta i na pewno będziecie mogli te samochody znaleźć na Otomoto.
Samochodów elektrycznych na naszym rynku jest coraz więcej i powiem Wam szczerze, że Nissan Ariya wyróżnia się właśnie wśród konkurencji, bo tak, jest naprawdę niesamowicie futurystyczny w środku, jest futurystyczny z zewnątrz, bardzo przyjemnie jeździ, no ale ma kilka niedociągnięć związanych bardziej, bym powiedział, z ergonomią. Fotel kierowcy do najwygodniejszych nie należy, bo ma krótkie siedzisko. Schowek otwierany elektrycznie jest fajnym gadżetem, ale czy się będzie sprawdzać podczas długiej eksploatacji? Bagażnik do największych w klasie nie należy, ale na plus trzeba zaliczyć to, jak ten samochód się prowadzi, jego naprawdę bardzo takie mięsiste zawieszenie, no i niskie zużycie energii.
Trochę jak pieska.
Nie mam pieska. Jak się pieska czochra?
Dokładnie tak. Dobrze. Fajnie. Dobra.